Nie uwierzysz, co się stało, kiedy milioner zamarł ze zdziwienia, gdy biedna dziewczynka weselim krokiem wkroczyła do piekarni i zapytała, czy mogę wymienić mój naszyjnik na kawałek chleba? Mój braciszek płacze z głodu. Kiedy milioner rozpoznaje naszyjnik, zamiera z przerażenia. Powietrze w małej piekarni Słodki Świt było przesiąknięte aromatem świeżego chleba, gdy Ricardo Malinowski poprawiał jedwabny krawat, nieświadomie powtarzając swój codzienny rytuał. Skórzane, włoskie buty lśniły w blasku porannego światła, on czekał na swoje zamówienie, prostego croissanta i czarną kawę bez cukru. W tym miejscu, z dala od szklanego świata korporacyjnej Warszawy, Ricardo znajdował chwilę wytchnienia od brutalnych negocjacji i niekończących się spotkań. Jednak tego dnia coś przerwało jego rutynę. Coś, co na zawsze zmieniło jego życie. Do piekarni weszła mała dziewczynka, nie mająca więcej niż dziesięć lat, w zniszczonych butach i z warkoczem ledwo trzymającym się na miejscu. Jej duże, ciemne oczy pełne były strachu i determinacji, gdy nieśmiało podeszła do lejgi. Ricardo poczuł ukłucie w sercu, jakby niewidzialna nić połączyła ich na krótką chwilę. Dziewczynka ściskała w dłoniach mały przedmiot, a jej głos, drżący i niemal niesłyszalny, przeciął ciszę panującą w piekarni. Czy mogę wymienić ten naszyjnik na kawałek chleba? Mój braciszek płacze z głodu. W jej dłoniach błyszczał naszyjnik, delikatny, starannie wykonany, z małym złotym słońcem na środku. Ricardo zmrużył oczy. Coś w tym przedmiocie wydawało mu się boleśnie znajome. Przez chwilę piekarnia, zapach chleba, rozmowy, wszystko zniknęło. Byli tylko on, dziewczynka i to słońce, które przywoływało dawno zapomniane wspomnienia z jego dzieciństwa. Jeszcze nie wiedział, że ta chwila otworzy rany, które myślał, że dawno się zabliźniły. Pracownica piekarni spojrzała niepewnie na Ricarda, nie wiedząc, jak powinna zareagować. Dziewczynka uniosła wzrok i, drżącym głosem, dodała. To jedyna pamiątka, jaka mi została po mamie. Jej słowa przeszyły Ricarda jak nóż. Przez lata budował wokół siebie mur obojętności i cynizmu. Zanim zdążył się zastanowić, podszedł do dziewczynki i przykucnął, by znaleźć się na jej poziomie. Spojrzał jej głęboko w oczy, a jego zwykle chłodny i opanowany głos zadrżał. Jak masz na imię? Zapytał cicho, starając się ukryć emocje. Sofia odpowiedziała, przyciskając naszyjnik do piersi. A mój braciszek to Lukas. Ma dopiero dwa latka. Ricardo zamknął oczy na ułamek sekundy, czując ciężar odpowiedzialności, której się nie spodziewał. Wstał i zwrócił się do ekspedientki. Proszę przygotować dla nich wszystko, co najlepsze. I proszę, bez żadnych opłat. Sofia patrzyła na niego nieufnie, jakby każdy gest dobroci mógł być pułapką. Dlaczego pan to robi? Wyszeptała, jej głos drżał od zmęczenia i strachu. Ricardo uśmiechnął się smutno.
Bo czasami życie daje nam drugą szansę w najmniej spodziewanym momencie, odpowiedział. Wiedział, że to spotkanie nie było przypadkowe. Było jak echo z przeszłości, które w końcu go odnalazło. Dziewczynka wzięła koszyk pełen jedzenia, a Ricardo wcisnął jej do ręki swoją wizytówkę. Jeśli będziesz mnie potrzebować, zadzwoń, powiedział. Sofia skinęła głową, choć w jej oczach wciąż czaił się lęk. Ricardo patrzył, jak znika za drzwiami, a potem długo jeszcze stał nieruchomo, trzymając w dłoni mały, złoty naszyjnik, przedmiot, który mógł być kluczem do tajemnicy, jaką nosił w sercu od lat. Kiedy piekarnia opustoszała, Ricardo usiadł w kącie i wyjął z portfela stare zdjęcie, jedyne, jakie mu zostało po matce. Na szyi kobiety wisiał naszyjnik w kształcie słońca, dokładnie taki sam, jaki trzymał teraz w dłoni. Łzy napłynęły mu do oczu, a w jego sercu rozbrzmiewała tylko jedna myśl, to nie był przypadek. Sofia była związana z przeszłością, której nigdy nie przestał szukać. Cisza wypełniła pokój, gdy Ricardo, wciąż klęcząc, wziął Lukasa w ramiona. Sofia obserwowała tę scenę ze ściśniętą piersią, odczuwając mieszankę strachu i nadziei. Trudno było uwierzyć, że po tak wielkim cierpieniu ktoś faktycznie chciał się nimi zaopiekować, nie oczekując niczego w zamian. Ricardo spojrzał na Sofię, a w jego oczach malowała się milcząca obietnica, nie odejdzie. Nie tak jak wszyscy inni. Miał tam zostać. Prawnik, doktor Oliveira, odchrząknął cicho, przywracając wszystkich do rzeczywistości. Musimy sformalizować kwestię opieki, powiedział niskim, pełnym szacunku głosem. Ricardo skinął głową, wciąż trzymając Lukasa u swoich nóg. Chcę być za nich odpowiedzialny. I słusznie. I chcę to zrobić właściwie, powiedział. Sofia niepewnie zrobiła krok do przodu, jej mała dłoń wyciągnęła się w stronę Lukasa. Więź między nimi była nierozerwalna. Marcos, jego wujek, dyskretnie otarł łzy. Nie jestem w stanie się nimi zająć, przyznał łamiącym się głosem. Chcę tylko jak najlepiej dla nas obojga. Ricardo wstał, wysuwając krzesło dla Sofii i kolejne dla Lukasa. Nie chcę odbierać im rodziny, którą nadal mają, powiedział szczerze. Chcę zbudować coś nowego, gdzie nigdy więcej nie będziesz musiał czuć strachu ani głodu. Sofia przygryzła wargę, rozdarta między pożądaniem a nieufnością, której nauczyło ją życie na ulicy. Podczas gdy formalności dobiegały końca, Ricardo zdał sobie sprawę, że patrzy na Sofię z niespodziewaną czułością. Była tak silna jak na kogoś tak małego. Niewidoczne blizny, które nosiła, zdawały się być głębsze niż jej własne. Czy mi ufasz?
Zapytał cicho, jakby nie chciał jej przestraszyć. Sofia zawahała się, a jej wzrok padł na naszyjnik ze słońcem, który wisiał na jej szyi. Mocno ścisnęła wisiorek, czując metaliczne ciepło na zimnej skórze. Chcę zaufać, odpowiedziała niemal szeptem. To było wszystko, co Ricardo musiał usłyszeć. Doktor Oliveira zaczął objaśniać proces, raporty psychologiczne, wizyty pracowników socjalnych, przesłuchania. Ricardo nie dał się zastraszyć. Po raz pierwszy od lat poczuł, że walczy o coś, co naprawdę ma znaczenie. Podczas gdy dorośli rozmawiali, Lukas zasnął na kolanach Sofii, wyczerpany, ale wreszcie bezpieczny. Gdy wychodzili z biura, owiał ich zimny, popołudniowy wiatr. Ricardo szedł powoli, trzymając Lukasa na rękach i Sofię u boku, po raz pierwszy trzymając go za rękę. To było dziwne, ale i przyjemne uczucie, jakbym w końcu była we właściwym miejscu. Chodźmy do domu, powiedział, uśmiechając się do Sofii. Skinęła głową, a na jej ustach po raz pierwszy odkąd się poznali, pojawił się mały uśmiech. W samochodzie Sofia podejrzliwie przyglądała się wszystkiemu, skórzanym siedzeniom, nowemu zapachowi, przyjemnej ciszy. Przyzwyczaiłem się do zatłoczonych autobusów, hałaśliwych zaułków i prowizorycznych schronień. Ale w zachowaniu Ricardo, w sposobie, w jaki patrzył na nią i Lukasa, było coś, co rozgrzewało jej serce, pomimo strachu, który wciąż szeptał, że wszystko jest zbyt piękne, aby mogło być prawdą. Może, ale to tylko może, tym razem będzie inaczej. Dotarli do rezydencji Ricardo, okazałego, ale dziwnie gościnnego domu. Łagodne światło rozświetlało ogród, a zapach pieczonego ciasta wydostawał się przez uchylone drzwi. Przy wejściu powitała ich starsza kobieta z życzliwym uśmiechem. To jest Dona Amelia, wyjaśnił Ricardo. Ona pomoże się tobą zaopiekować. Sofia ścisnęła jego dłoń jeszcze mocniej, nie zdając sobie z tego sprawy. Ricardo uśmiechnął się, pochylając się, by powiedzieć jej do ucha. Pamiętasz, co obiecaliśmy? Razem. Zawsze razem. Sofia weszła powoli, jakby wkraczając w sen, który miał się zaraz rozpaść. Każdy kąt domu zdawał się opowiadać inną historię. Obrazy przedstawiały spokojne krajobrazy, meble z ciemnego drewna i miękkie dywany, które tłumiły odgłos kroków. Ricardo przyglądał się uważnie, rozumiejąc, że dla nich każdy szczegół był odkryciem, ale także niewidzialnym zagrożeniem. Możesz zatrzymać się, gdziekolwiek chcesz, powiedział z pogodnym uśmiechem. To teraz także twój dom. Dona Amelia swoim słodkim i serdecznym głosem zaprowadziła ich do pokoi. Łóżka były duże, przykryte kolorowymi kołdrami, a w kącie stały nowe zabawki. Lukas podbiegł do błyszczącego wozu strażackiego, a jego oczy rozbłysły czystym szczęściem. Sofia natomiast stała w drzwiach ze skrzyżowanymi ramionami, obserwowała wszystko z trudnym do odczytania wyrazem twarzy.
Trudno było mi stracić czujność. Życie już go nauczyło, że nigdy nie należy ufać temu, co wydaje się zbyt dobre. Możesz wybrać dowolne łóżko, mój aniele, powiedziała Douna Amelia, wyciągając rękę. Sofia zawahała się, ale podeszła do łóżka stojącego przy oknie. Dotknął miękkiego materiału kołdry, jakby ta w każdej chwili mogła zniknąć. Ricardo oparł się o drzwi, szanując jej przestrzeń. Jeśli mnie potrzebujesz, zawsze będę w pobliżu, wymamrotał, zanim odszedł, zostawiając ją, by odkrywała nowy świat na swój własny sposób. Sofia, sama, westchnęła, nie zdając sobie nawet sprawy, że to zrobiła. Tego wieczoru kolacja została podana przy dużym stole, oświetlonym delikatnym płomieniem świec. Ricardo opowiadał zabawne historie ze swojego dzieciństwa, starając się wywołać uśmiech na twarzach dzieci. Lucas, teraz już bardziej zrelaksowany, wybuchał głośnym śmiechem między jedną łyżką a drugą. Sofia stopniowo się rozluźniała, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To było dziwne, minęło tyle czasu, odkąd czuła się bezpiecznie, że samo to uczucie wydawało się pułapką. Jednak spojrzenie Ricardo, stanowcze i łagodne, przełamało wszelki opór w jej wnętrzu. Po kolacji Ricardo zabrał ich do specjalnego pomieszczenia, małej biblioteki ukrytej za tajnymi drzwiami. Oczy Sofii zabłysły jak nigdy od dawna. Półki zapełniały książki przygodowe, fantastyczne i kryminalne. Ricardo podał jej mały pamiętnik w czerwonej okładce. Tutaj możesz napisać, co tylko chcesz. Lęki, marzenia, a nawet sekrety. Sofia przycisnęła pamiętnik do piersi, wzruszona, ale bez słowa. Było tak, jakby ktoś po raz pierwszy zobaczył, kim ona naprawdę jest. Później Ricardo siedział sam na ganku i patrzył w gwiazdy. Było coś, o czym wciąż nie miał odwagi powiedzieć dzieciom, coś z ich przeszłości, co nie zostało jeszcze ujawnione. Częścią jego obietnicy było zapewnienie im ochrony, ale inną częścią było ujawnienie prawdy we właściwym czasie. Kiedy zimny nocny wiatr szeptał między drzewami, zastanawiał się, czy starczy mu siły, aby spełnić wszystko, co obiecał. Sofia, stojąc na szczycie schodów, obserwowała go w milczeniu, próbując zrozumieć, co kryje się za tym pewnym siebie uśmiechem. W ciągu następnych kilku tygodni zaczęła się kształtować pewna rutyna. Sofia poszła do szkoły, Lukas poszedł do przedszkola, a dom powoli zaczął wypełniać się śmiechem i odgłosami małych, pospiesznych kroków. Ale nie wszystko było idealne. W nocy Sofia nadal budziła się przestraszona, z szeroko otwartymi oczami, jakby spodziewała się usłyszeć krzyki lub trzaskające drzwi. Ricardo zawsze znajdował ją siedzącą na podłodze w korytarzu, tulącą pamiętnik. Nie mówiąc nic, po prostu siedział obok niej, dopóki nie zasnęła. Pewnej nocy Sofia, niemal śpiąca, wyszeptała: nie wychodzisz, prawda? Ricardo, czując ucisk w piersi, obiecał: nigdy.
Jednak w głębi duszy wiedział, że przeszłość nie zostawi ich tak łatwo w spokoju. Byli ludzie, którzy nie chcieli widzieć szczęścia Sofii i Lukasa. Ludzie skrywający mroczne sekrety, gotowi zrobić wszystko, by odzyskać to, co uważali za swoje. A jeden z nich był bliżej, niż myśleli. Podczas gdy Sofia i Lukas w końcu odnaleźli spokój, jakiś cień cicho przesuwał się ulicami miasta. Zaginiony dokument znów się pojawił, a wraz z nim nazwisko, którego Ricardo nie chciał już nigdy usłyszeć. Zagrożenie, które mogło zniszczyć wszystko, co zaczął budować. W głębi duszy wiedział, że prawdziwa bitwa dopiero się zaczyna. W sobotni poranek słońce wzeszło leniwie, rzucając złote światło wokół domu. Ricardo przygotował kawę, Lukas bawił się na dywanie w salonie, a Sofia rysowała swój nowy pamiętnik. Douna Amelia nuciła starą piosenkę, układając świeże kwiaty w wazonach. Był to widok tak idealny, że wydawał się niemal nierealny. Ricardo uśmiechnął się do siebie, myśląc, że być może w końcu znaleźli dom. Spokój został jednak przerwany głośnym pukaniem do drzwi. Ricardo poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Kiedy otworzył drzwi, zobaczył mężczyznę w ciemnym garniturze, lustrzanych okularach i o surowym wyrazie twarzy. Dzień dobry. Jestem pan Gustavo Moretti. Reprezentuję interesy biologicznej rodziny dzieci. Ricardo zamarł. Słyszał już wcześniej tę nazwę i wiedział, że nie wnosi ona nic dobrego. Sofia, siedząc w salonie, patrzyła na wszystko z bijącym sercem, nie rozumiejąc tak naprawdę, co się dzieje. Mężczyzna wręczył mu brązową kopertę z oficjalnymi dokumentami. Przybyli, żeby zabrać to, co im się prawnie należy, powiedział Moretti z zimnym uśmiechem. Ricardo poczuł ciężar papieru w dłoniach, jakby niósł kamienie. To nie może być prawda, mruknął, wpatrując się w złotą pieczęć, która potwierdzała autentyczność wszystkiego. Zagrożenie, dotąd niewidoczne, zaczęło nabierać kształtu na jego oczach. Z każdym przeczytanym wersem nadzieja zdawała się rozpadać. Ricardo z ciężkim westchnieniem zamknął drzwi i wrócił do kuchni. Nie wiedziałam, jak to wytłumaczyć dzieciom. Jak możesz twierdzić, że ci ludzie, którzy nigdy się tym nie przejmowali, teraz chcieli je zabrać? Sofia, która była mądrzejsza niż wyglądała, podeszła cicho. Czy coś się stało? Zapytał, gryząc róg pamiętnika. Ricardo uśmiechnął się smutno i pogłaskał ją po włosach. Wszystko w porządku, moja mała. Obiecuję, że będę cię chronić. Przez wiele dni Ricardo konsultował się z prawnikami, przeglądał stare dokumenty i szukał luk prawnych, które pozwoliłyby mu zatrzymać dzieci przy sobie. Ale czas był okrutny.
Rozprawę wyznaczono na dwa tygodnie później. Sofia, wyczuwając napięcie w powietrzu, znów się zamknęła. Spałem mało, jadłem jeszcze mniej. Lukas był zdezorientowany i chciał się po prostu bawić, nie rozumiejąc powagi sytuacji. Douna Amelia modliła się każdej nocy, prosząc o cud, który wydawał się coraz bardziej odległy. Pewnej nocy, przeglądając stare papiery w biurze, Ricardo znalazł coś zapomnianego, list od biologicznej matki dzieci, napisany przed jej śmiercią. Znalazło się w nim wyznanie, które mogło wszystko zmienić. Tajemnica, o której nikt nie wiedział, nawet Sofia. Z bijącym sercem Ricardo zrozumiał, że ten list jest jedyną szansą na ich uratowanie. Ale ujawnienie tego oznaczało także o bolesnej prawdy, której Sofia może nigdy nie wybaczyć. W liście napisano, że Sofia i Lukas byli owocem zakazanej miłości, a jej prawdziwi dziadkowie, którzy teraz chcą ich przyjąć, w przeszłości wyrzekli się własnej córki. Nie chcieli ich z miłości, chcieli ich ze względu na własne interesy, aby wymazać własne błędy i zachować pozory. Ricardo wiedział, że będzie musiał wybrać między ochroną niewinności Sofii a powiedzeniem prawdy, aby zapewnić im pozostanie razem. Ta decyzja ciążyła mu niczym ołów na duszy. Gdy zbliżał się termin rozprawy, Sofię zaczęły dręczyć koszmary. Pewnej nocy weszła do pokoju Ricardo, drżąc. Jeśli przyjdą, pozwolisz mi odejść? Ricardo mocno ją przytulił, odczuwając jej ból, jakby był jego własnym. Obiecałem, że nigdy nie pozwolę, aby ktokolwiek cię zabrał. I dotrzymam tej obietnicy, bez względu na wszystko. Słowa były stanowcze, ale jego serce było w kawałkach. Bo wiedziałem, że aby dotrzymać tej obietnicy, będę musiał złamać inną. Dzień przed rozprawą Ricardo zadzwonił do Sofii, aby odbyć poważną rozmowę. Siedzieli na ganku pod rozgwieżdżonym niebem. Trzymając jej dziennik w dłoniach, spojrzał jej w oczy i powiedział: Sofia, są rzeczy, które musisz wiedzieć o swojej historii. Rzeczy, które mogą boleć, ale które również mogą cię wyzwolić. Sofia przełknęła ślinę, czując, że za chwilę zostanie ujawnione coś o wiele większego. Coś, co na zawsze zmieniło sposób, w jaki postrzegała przeszłość i siebie samą. Rozprawa została wyznaczona na następny dzień. Sofia i Lukas byli zdenerwowani, ale Ricardo wiedział, że nie może pozwolić im uświadomić sobie powagi sytuacji. Mieli zmierzyć się z tym, czego bał się bardziej niż czegokolwiek innego w życiu, utratą swoich dzieci. Siedząc w salonie, otoczony papierami i dokumentami, Ricardo rozmyślał nad decyzjami, które do tej pory podjął. Wiedział, że bez względu na to, co się stanie, nie pozwoli, aby rodzina się rozpadła. Tego wieczoru zabrał Sofię na spacer do ogrodu. Chłodny nocny wiatr zdawał się przynosić poczucie spokoju, jednak w powietrzu wciąż wisiało napięcie. Obiecałeś mi, tato. Będziesz mnie chronić, prawda?
Zapytała Sofia, szeroko otwierając oczy i patrząc na nie szczerze, przepełnione strachem, którego nie potrafiła ukryć. Ricardo uścisnął mu dłoń mocno, czując ciężar ciążącej na nim odpowiedzialności. Zawsze będę cię chronić, Sofio. Do końca świata. Następnego ranka na sali rozpraw panowała napięta atmosfera. Prawnicy rodziny biologicznej byli przygotowani i stosowali nieustępliwe argumenty, natomiast Ricardo, wraz ze swoim prawnikiem, był gotowy walczyć do ostatniego tchu. Bitwa wydawała się nierówna. Mieli pieniądze, władzę i wpływy. On darzył te dzieci wyłącznie bezwarunkową miłością. Ale wiedział, że miłość jest silniejsza od jakiejkolwiek siły zewnętrznej. Gdy wszedł na salę sądową, Ricardo poczuł na sobie zimny wzrok Gustavo Morettiego. Mężczyzna wydawał się pewny siebie, ale Ricardo nie był tam, żeby dać się zastraszyć. Wiedział, że prawda jest jedyną rzeczą, która może uratować jego rodzinę. Sędzia poprosił stronę o przedstawienie się, a prawnik Morettiego zaczął wkrótce wyjaśniać, dlaczego biologiczna rodzina chciała uzyskać opiekę nad dziećmi. Twierdzili, że jako bezpośredni spadkobiercy mieli prawne prawo się nimi opiekować. Ricardo poczuł ból w piersi, gdy usłyszał te słowa. Ale potem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Sofia, z wyrazem zdecydowania na twarzy, wstała na sali rozpraw i przerwała wypowiedź prawnika. Nie jestem figurą szachową, którą można przesuwać między nimi, powiedziała czystym i stanowczym głosem. Wszyscy milczeli. Następnie zwróciła się do sędziego. Mój ojciec nauczył mnie walczyć, nigdy się nie poddawać. Chcę być z nim. On jest moim ojcem i nikim innym. Wychował mnie, kochał mnie. Nie ma dla mnie innego miejsca. Sąd był w szoku. Nawet prawnicy rodziny biologicznej byli bez słowa. Sędzia spojrzał na Sofię, wzruszony odwagą młodej kobiety. To trudna decyzja, powiedział. Ale stawką tutaj nie jest tylko kwestia prawna. Ważne jest dobro dzieci. Następnie zwrócił się do Ricardo, który miał łzy w oczach. Po wysłuchaniu wszystkich stron postanawiam, że opieka nad Sofią i Lukasem pozostaje w twojej gestii. W pokoju rozległy się szepty. Sofia i Lukas pobiegli do Ricardo, a on uściskał ich z całej siły, czując, że świat w tym momencie był idealnym miejscem. Gustavo Moretti, widocznie pokonany, opuścił salę sądową bez słowa. Bitwa została wygrana i w domu Richarda wreszcie zapanował spokój. Po powrocie do domu życie zdawało się w końcu stabilizować. Douna Amelia przygotowała kolację, podczas gdy Sofia i Lukas bawili się na podwórku. Ricardo siedział na balkonie i ze spokojnym sercem patrzył na horyzont. Wiedział, że przed nim jeszcze wiele wyzwań, ale w tamtym momencie miał wszystko, czego potrzebował. Jego rodzina była tam, zjednoczona i silna. Sofia, z promiennym uśmiechem, podbiegła do niego i usiadła obok.
Wiedziałem, że mnie ochronisz, tato. Ricardo uśmiechnął się i ją uściskał. Zawsze, moja miłości. Zawsze. I bez względu na to, jak ciężkie było życie, wiedział, że prawdziwa miłość zawsze zwycięży.